Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak dzisiaj możecie zauważyć, uprawiam tutaj ziemię pod ziemniaki, agregatowuję, czy robię agregatem, że tak powiem, o 60 z nowym, starym prototypem kultywatora, że tak powiem, własnej roboty wał rurowy. No i powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tego, jak on tutaj uprawia tą ziemię. Fajnie wszystko jest to zrobione. Jeszcze może jakieś kilka poprawek będzie trzeba wprowadzić tutaj do tego agregatu, ale myślę, że jak na moje zdolności manualne w sprawach takich mechanicznych udało się to fajnie zrobić. Kultywator na razie jeszcze bez hydropaku. Nie zakładałem go, bo i tak nie będę siał z hydropakiem nic teraz w tym roku. Znaczy w tym roku, no w tym okresie dopiero na jesień. I cóż wam mogę powiedzieć. Wejdziemy do kabiny, kamera na głowę i pokażę wam, jak to uprawia. Trochę jestem przeziębiony, ale nie martwię się, to nie koronawirus. Zrobimy sobie tu jeszcze od granicy. Tutaj mam taki kawałek, to wam pokażę, jak to wygląda. Także widzimy się w kabinie. No i dobra, robimy trochę do tyłu, do tyłu, nie do przodu. Poprawimy sobie tutaj poprzeczkę jeszcze. Tutaj rapa mi się jedna urwała, śruba poluzowała, ale raczej jej się nie ruszy kluczem. Będę musiał to w domu nową śrubę dać, uciąć ją i nową śrubę dać. No i tak on właśnie uprawia. Mi się wydaje, że super robotę robi. Także widzicie, nie trzeba kupować, że tak powiem, oryginalnego tam jakiegoś agregatu uprawowo-siewnego z hydropakiem, tylko można po prostu swoimi siłami zrobić coś. Oczywiście jeszcze zaoszczędzić przy tym pieniądze.
Największą po prostu, największym kosztem w tym całym agregacie, no to może być co? Może być wał, no bo to wiadomo, materiał, rury, ośka, łożyska, no to trochę kosztuje. No i drugim takim elementem konstrukcji jest oczywiście siłownik hydrauliczny, który no musi po prostu targać ten siewnik do góry, unosić go na tym hydropaku. I to tak wygląda, no. I ja myślę, że mogę się mylić, ale no jeszcze takich kosztów, o jakich nie podliczyłem, ale myślę, że za 1500 zł taki agregat jak ja będę kończył go po prostu, to da radę zrobić bez niczego. Może i nawet taniej. Wiadomo, tylko trzeba mieć po prostu jakąś podstawę, jakiś stary agregat do przeróbki, no bo jakby trzeba było od podstaw to robić, no to będzie po prostu droższy koszt tego wszystkiego. No, robotę fajnie robi, jak możecie tutaj zauważyć z tyłu, ładnie to wygląda. Co jeszcze? No myślę, że tutaj po niedzieli zaoram to przed świętami, a po świętach będą sadzone pyrki. No i co jeszcze? A no, opryski też będzie trzeba robić niedługo. W przyszłym tygodniu mają być już na plusie temperatury w nocy, także powinno się coś też zacząć robić na chwasty. Najpierw trzeba będzie pryskać, bo tak to wiecie, jak nie opryskasz na chwasty, to ten chwast wszystko stłumi, zabierze roślinie składniki pokarmowe i po prostu ta roślina nie będzie rosła. A w dzisiejszych czasach, jak są susze, no to to jest ważne. Według mnie oczywiście. Nam się trochę przypchało, ale będzie trzeba jeszcze drugą tą dawkę azotu zasiać, ale to zasiejemy może w przyszłym tygodniu jakoś na początku. Bo jeszcze mam niespodziankę dla was, ale to wam nie zdradzę na razie.
Zdradzę wam kiedy indziej. Nie no, jestem zajebiście, zajebiście jestem zadowolony z tego. 60 ładnie chodzi, nic się na razie nie dzieje. Co miałoby się dziać? Ładnie wszystko podnośnik śmiga. Tak jak miało być, tak i jest. Jak jest wszystko wyczyszczone, olej nowy teraz, to pompa podnosi bez niczego. Oby tak dalej, no. Jak będziesz dbał, tak będziesz miał. Proste przysłowie. U nas ludzie już tutaj ostro zaczęli pracować w polach. No jest na to czas w sumie i pogoda. Sąsiad tam już nawóz rozsiewa. Drugą dawkę. Tutaj działa dobrze, co to jest? Kawałek płyty. No i dobra, no cóż wam będę tutaj zanudzał gadką, widzicie jak to fajnie się robi. Cóż, ja się będę tutaj z wami żegnał w 60. Ciepło w kabinie, bo na dworze trochę wiatr wieje. I tyle no. Taki odcineczek. Także cóż, jeszcze tutaj informacyjne. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeśli wam się spodobało. Na dole filmiku macie link w opisie do darmowego egzemplarzu czasopisma rolniczego. Także zachęcam do skorzystania. Nic was to nie kosztuje, możecie sobie sprawdzić, Nowości jakieś, porady. Także polecam i polecam części z firm AgroBis i Zenox z kodem rabatowym rolnikowo.pl macie części bodajże 5% taniej na cały asortyment sklepów. Także polecam i żegnam się z wami. Dzięki, że oglądacie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a mamy kilka niespodzianek przygotowanych, także widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć!